O nie! Znaleźliśmy się tutaj jednak. Chociaż nie! Poczekajcie. To nie jest Minecraft. To jest przegrany zakład Disowsky'ego, w którym po przegranym zakładzie miał zagrać tą grę. Pewnie się domyślacie po nazwie, że SlenderCraft to gra, w której uciekamy przed Slenderem znowu, zbierając kartki i jednocześnie grając w Minecrafta, bo to jest uniwersum Minecrafta. Na szczęście jest to osobna gra, więc mimo wszystko na tym kanale nie ma Minecrafta. Jest gra stworzona w jego uniwersum na silniku Unity, więc spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Nie zmieniamy tematyki kanału, ani nie spada jego poziom. O, siłą woli włączam i wyłączam pochodnie. Musimy coś stworzyć, żeby przetrwać. Ani śladu, nigdzie Slenderka. W ogóle co ja mam zbierać? Mam zbierać kartki, rozumiem. Udam się jak zwykle w każdej grze w prawo, żeby zrobić koło na mapie. Tak, w Slenderze też są taktyki, chciałem wam powiedzieć. Nie wszystkie dobre, ale w moim wypadku się sprawdzają. No ale też można iść zawsze w lewo. Kto wam każe iść w prawo. Jednocześnie nie polecam zawsze chodzić w koło mapy, jeżeli jedziemy po otwartym terenie takim jak ten. Jeżeli mamy do zabudowania jakieś i gramy w Slenderka, to no to już trzeba określoną ścieżkę sobie wybrać. Ja! Komin! Patrzę sobie... O! To jest życie? Myślę, że to był redstone. O, to Creeper nam będzie podpowiadał, że jak miło. Największy wróg człowieka. Pamiętam moją pierwszą noc w Minecrafcie. Jakie ładne stworzenie! Czemu ono jest takie smutne? Chodź się przytulę. O, wybuchłeś! Rozwaliłeś mi pół domu przy okazji. Jak zajebiście. Co my tu mamy? Ta, coś tam. O, jest notka kolejna. I co my tu mamy? Craft table. Nie wiem, czy będę musiał z niego korzystać później. O, złoto. Metal! Masz prawdziwy metal! Ja bym powiedział wręcz, że żelazo mam. Jeżeli już mamy być tacy dokładni. I w tym właśnie momencie zdupiłem, bo miałem robić kółko i kółka nie zrobiłem. Wręcz przeciwnie, wyszedłem naprzeciw Slendera. Slender? To nie jest Slender, on ma ryj Gasta? Co mi się zdaje? Nie pamiętam, jaki ryj miał Gast. A bo nie, on ma białą twarz tego, Endermana. O! Zawsze coś. Już widzę wiadomość od Masterczuka. Ha! Nagrałeś Minecrafta! Frajer! Mamy spokój z Ender Slenderem? Dobra, widzę go. Po prostu zignorujemy jego obecność. Nie obchodzi mnie to, że on tam sobie siedzi, stoi czy sra. Duża góra, która pewnie ma coś do ukrycia przede mną. I nie ma chyba jednak nic do ukrycia przede mną. No chyba, że jak ją okrążę, to znajdę coś, co mi się spodoba. Ale że nie znalazłem. Gdzie on jest?
Gdzie on jest? W górze się schował. A! A, cwaniaczek. My się tak łatwo jednak nie damy. O! Ty głupcze! Wii! Widzę tu jakąś ścieżkę, która prowadzi do... O! Kudo! Latarka w Minecrafcie. No normalnie jestem w niebo wzięty. Mogę ją wyłączać, włączać. Trochę tam mi przeszkadza ten pan za nami. Widziałem kartkę? Nie. Nie widziałem kartki. Kwiatuszków nie mogę zebrać, przykro mi. A kuku karteczko. Wiedziałem, że to będzie. Yo, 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 panie Slenderze, proszę nie być takim agresywnym. Biegnij, jeżeli możesz. Niestety w tym wypadku muszę odmówić biegania. Nie z powodu mojej spasłości, lecz z powodu spasłości Steve'a. Co jeszcze mam skraftować? Nie widzę aktualnie nic, co by mogło wskazywać na obecność karteczki. Tak, o! Żeby nie było, że znowu gubię kartki, widzę ją. Żebym przypadkiem poza mapę nie wypadł. Skakać nie mogę, więc tutaj też raczej nie chcę wejść do środka. Jeżeli jesteś zmęczony, naciśnij Ctrl, Alt i Supr? Supr? Surprise? Nie wiem. Co chodziło autorowi? Czy Slender może przestać mi się bugować na moim ryju? Dziękuję. O, rozciągnięte tekstury. Kwiatuski. Jak przyjemnie. O, tam byłem? Nie, nie było mnie. Założę się o stówę, że tu będzie karteczka. Jeżeli nie, to całą moją wypłatę z YouTube'a przeznaczę na szczytny cel kupienia konsoli Disowskiemu. Albo małym dzieciom. I co? Nie kupię małym dzieciom. Jest karteczka. Zebrana i spadam! Pieprzony hałas. Może mi ktoś powiedzieć, gdzie jest jeszcze jedna karteczka, bo naprawdę irytuje mnie ten hałas, który jest wytwarzany przez osobnika, który biegnie za mną i widzę. Widzę, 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 widzę. Ósma kartka i mam nadzieję, że ostatnia. Nie patrz za siebie, po prostu uciekaj. I uwierzcie mi, że to właśnie zrobię. Gdzie to cholery jasnej zostawiłem, albo raczej zaparkowałem mój portal. Chyba gdzieś w tą stronę, nie? Tak, chyba gdzieś tu. Jest git. Widzę portal. Jest tuż przede mną. Za niedługo opuszczę to miejsce i na zawsze pożegnam się z Minecraftem. Na szczęście to nie jest Minecraft. Naprawdę na szczęście.
Co? Zapalniczkę? Nie latarkę, tylko zapalniczkę potrzebuję. Nie wierzę. Obkrążyłem chyba tą mapę 10 razy. Znalazłem w końcu to, czego szukałem. R, żeby skraftować. I w ten sposób kończymy tą grę. Dla was to była milisekunda od czasu, kiedy szukałem, do czasu, kiedy znalazłem. Dla mnie to była cała wieczność. Tak, pomachajcie panu z Downem. Pomachajcie. I podziękujcie mojemu koledze za to, że przegrałem z nim zakład. I w ten sposób kończymy grę. Zapraszam was na kolejne filmy. Jutro na 7 Days. Więc do zobaczenia kolejnym razem.